Chciałem się ciebie zapytać, jaki masz apel do Polaków w związku z tym wydarzeniem?
Wiesz co, no przede, przede wszystkim zwracam się do kobiet, bo yy, no niestety statystyki mówią, że duża część kobiet zostaje w domu w tym ważnym dniu. E, więc e, wyjdźmy z domów, bo to wszystko dotyczy nas, naszych matek, sióstr, e, kobiet bliskich naszemu sercu. Więc e, zadecydujmy o tym, co będzie się działo e, w następnych latach. E, no bo to, co dzieje się teraz, jest absolutnie e, smutne, straszne i jeszcze na początku e, wojny z Ukrainą rozmawialiśmy o tak wielkiej propagandzie w Rosji, która skończyła, zaowocowała tym, że ludzie nie wiedzą, co się dzieje za granicą. E, no a powoli dzieje się to też u nas w kraju, także jesteśmy coraz bliżej ciężkich czasów, trudnych, więc wyjdźmy piętnastego z domów i zagłosujmy dla naszej przyszłości.
Czym bliżej tego dnia, tak naprawdę, czym, tym częściej pojawiają się, e, pojawia się temat referendum. E, jednak wiele osób w sieci komentuje, że nie chcą głosować i żeby stanowczo odmawiać e, wydania karty związanej z referendum. Jakie ty masz zdanie na ten temat? Bo jednak pojawiają się w sieci informacje, że te pytania, które są przygotowane pod referendum, są na tyle podchwytliwe, że niekoniecznie każdy Polak jest w stanie je zrozumieć i odpowiednio odpowiedzieć na nie.
Wiesz co, no na pewno trzeba z różnych źródeł gdzieś tam tych informacji, te informacje czerpać. E, też jest dużo debat, dużo jest na YouTubie, poza tymi reklamami, które się włączają przed każdym filmikiem, to trzeba dalej klikać wtedy.
Tak.
E, albo po prostu zastanowić się, co jest nie tak z tymi ludźmi. E, natomiast jest tyle teraz źródeł, tyle e, fajnych opinii, też debat, gdzie no niestety często e, strzelają sobie w kolano. E, więc no, zastanówmy się, co jest ważne. No, w... Różne źródła, trzeba czerpać z różnych źródeł.
Nawiązując zarówno do wyborów, jak i do sytuacji, która aktualnie jest w internecie, myślę, że słyszałaś o tym wszystkim, co się dzieje. E, tak naprawdę głos w tej sprawie, mówię tutaj o, o Pandora Gate, zabrali również politycy. Wiele osób mówi o tym, że zabrali głos ze względu na zbliżające się wybory. Zastanawiam się, jakie ty masz zdanie na ten temat. Czy to była słuszna decyzja, że weszli w tą sprawę, czy jednak powinni gdzieś tam się odsunąć od tego, mimo wszystko, że są wybory?
Wiesz co, no, przede wszystkim powinni być na bieżąco, bo dzisiejsze czasy e, bardzo szybko ewoluują, rozwijamy się, to wszystko przeniosło się do internetu. Internet odgrywa ogromnie ważną rolę i w wychowaniu dzieci, i w tym, jak postrzegamy świat. Myślę, że powinni być na bieżąco i powinni być bardziej dostępni w internecie, nagrywać więcej filmików e, komentujących świat na bieżąco. Ale też, no właśnie, no dlaczego nic wcześniej nie zostało e, z tym tematem e, zrobione? E, No, to jest temat y, na bieżąco do przepracowania. No. Może w przyszłości, mam nadzieję.
Jesteś osobą działającą w internecie również, dlatego zapytam się ciebie, jakie ty masz spojrzenie na to, co się aktualnie dzieje, bo nie ukrywajmy, sytuacja jest wyciągnięta sprzed wielu lat, to wszystko wyszło dopiero teraz. Czy ty nawet, jeżeli cokolwiek publikujesz w internecie, zwracasz uwagę na to, żeby nie, wywo- nie wywołało w żaden sposób kontrowersji?
Wiesz co, nie, no nie, nie wydaje mi się, że jestem jakąś szczególnie kontrowersyjną osobą e, e, i też raczej e, jakimiś wartościami się kieruję. Natomiast jeżeli to jest content dla dzieci, a mamy e, tutaj panią, e, która e, mówi o tym, ile się zarabia na OnlyFans, e, pokazuje swoje ciało bardzo przerobione, bardzo wulgarne, no to, to nie jest e, to, na co dziewczynki powinny patrzeć i czerpać inspirację na przyszłość, no bo jeżeli e, Fagata jest e, na przykład e, osobą, e, którą się interesują trzynastolatki, no to wiesz, no jak ja miałam, e, byłam fanką kogoś, no to chciałam trochę być jak oni, nie? Wiesz, super sukces czy coś. No a tutaj no niestety no nie są to zbyt e, dobre wzorce.
E, Wiesz co, nawet tak z mojego punktu widzenia, kiedy widzę, co się dzieje w internecie, zaczynam się obawiać o członków ro- mojej rodziny, którzy niekoniecznie są w moim wieku i niekoniecznie są na tyle świadomi jak ja. Zastanawiam się, czy, czy, czy ty masz podobne spojrzenie na to wszystko, bo jednak nie ukrywajmy, małe dzieci niekoniecznie wszystko potrafią zrozumieć, co się aktualnie dzieje, a nie powinno się to wszystko dziać, nie powinny być takie rzeczy pokazywane dzieciom, tym bardziej, że to są dzieci, czasami nie potrafią odróżnić dobra od zła.
Dokładnie. Dokładnie, dlatego rozmowa z rodzicami jest tutaj kluczowa. Rodzice powinni się interesować tym, co dzieciaki oglądają. No i dużo rozmawiać, dużo, dużo rozmawiać i e, przede wszystkim może e, wyciągać te dzieciaki, nie wiem, na farmę dyni, na konie, e, na jakieś tam zajęcia, na rowery, do lasu. E, to są fajne zajęcia.
Także dziękuję ci za rozmowę i zostawmy naszych widzów z tym, żeby jednak rozmawiać, sprawdzać na bieżąco, co się dzieje w internecie, no i piętnastego października wyjść z domu i pójść zagłosować.
Dokładnie. Do zobaczenia, bardzo dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.